Hejka, hejka, z tej strony Enka. Pytania pewnie są w waszych głowach, dlaczego nie dodałam filmu. Obiecała, nie dodała, pewnie włóczy się po melinach, cipa kłamie i nie doda. Pracowałam na komputerze mojego chłopaka. Wyeksportowałam plik i zgrałam na mój komputer. Wyeksportowało mi się to źle. Jest gdzie indziej głos, nie jest zgrany po prostu, nie ma synchronizacji z obrazem, dźwięk. Filtry, nie filtry, naklejki, takie bzdury. No to po prostu, no, tak się pomieszało, że masakra. <laughs> Zaczęłam znowu obrabiać surowy film. Obrabiam na moim komputerze, zawiesza się. Nie można ani wyłączyć, zrestartować. Muszę wyjąć z prądu i czekać, aż ten komputer padnie, bateria mu padnie. I robić od nowa. I tak cały czas. Idę jeszcze raz to zrobić. Trzymajcie kciuki, żeby się udało, bo będę nagrywać shorty po prostu.